Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim małym kanale. Od razu na start chciałbym was przeprosić za brak odcinka tydzień temu, ale było to spowodowane tym, że nie było mnie w domu, a nie miałem możliwości nagrać czegoś na zapas. No ale trudno się mówi i żyje się dalej, dlatego też w tym odcinku porozmawiamy sobie o całkiem popularnych stworzeniach fantastycznych, o których jednak nie każdy może wiele powiedzieć. Chodzi oczywiście o gargulce. Teoretycznie możemy podzielić gargulce na dwa rodzaje i zaczniemy od tego pierwszego. Gargulec, zwany czasem rzygaczem, to charakterystyczne, dekoracyjne i wystające zwieńczenie rynny dachowej służące do odprowadzania wody poza zasięg muru. Pojawia się w architekturze od bardzo dawna, bo można było je znaleźć już na budowlach starożytnego Egiptu czy starożytnej Grecji. O ile greckie gargulce miały pyski lwów, to od czasów średniowiecza przybierały różne kształty. W gotyku natomiast nadano im formy groteskowe i fantazyjne, między innymi poprzez dodanie skrzydeł i rogów. Inną funkcją gargulców poza odprowadzaniem wody była rzekomo obrona mieszkańców miasta przed złem. Co ciekawe, istnieje legenda tłumacząca pojawienie się gargulców na terenie Francji. Według niej gargulec był wodnym potworem, który powodował straszne spustoszenie zarówno niszcząc statki, jak i zabijając ludzi. Jakby tego było mało, na skutek obecności bestii miasto było nieustannie zalewane. Wybawicielem okazał się ksiądz Roman, późniejszy święty. Złożył on obietnicę, że jeśli miasto wybuduje dla niego kościół, to on wybawi ludzi od gargulca. Tak też się stało, a na pamiątkę tego wydarzenia gargulce stać się miały elementem architektury. Teraz czas na ten drugi rodzaj gargulców, czyli fantastyczne istoty, które przynajmniej na początku były ożywionymi gargulcami z budynków. Najczęściej były przedstawiane jako złe, sadystyczne stworzenia o kamiennych, skrzydlatych ciałach mających kształt groteskowych humanoidów. Jedną z ich funkcji mogło być służenie temu, który je ożywił, najczęściej poprzez strzeżenie jego sekretów bądź przez obronę przed kimś niepożądanym. Biorąc pod uwagę pochodzenie tych stworzeń, nie ma się co dziwić, że nierzadko pojawiają się w grach o tematyce fantasy. No wystarczy pomyśleć, wyobraźcie sobie, że jesteście poszukiwaczem przygód, który idzie sobie spokojnie przez opuszczone miasto. Widzicie kątem oka, że na szczycie wieży obok was coś się delikatnie poruszyło i chwilę później z wielkim hukiem spada przed wami kamienny potwór, który jak widać ma jakiś problem i prosi się o... No wiadomo, o co się prosi. Jak dla mnie jest to całkiem ciekawy motyw, który nadaje się do praktycznie każdej gry, ponieważ po pierwsze jest bardzo klimatyczny, a po drugie daje nam wyzwanie, ponieważ czeka nas walka z całkiem twardym przeciwnikiem, jakby nie patrzeć jest z kamienia.
I prawdę mówiąc, nie tylko ja tak uważam i widocznie niektórzy twórcy gier myślą podobnie, dlatego też można bez problemu przywołać kilka przykładów gargulców z gier. W grze Dark Souls gargulca spotykamy całkiem szybko i jego zabicie jest konieczne do tego, by popchnąć wątek fabularny. Chociaż prawdę mówiąc, to nie jest jeden gargulec, a dwa i jakby tego było mało, to oba są bossami, tak więc walka z nimi nie jest taka łatwa, jakby mogło się wydawać. Poza tym potrafią ziać ogniem, a ich długie ogony zakończone toporem potrafią również wyrządzić niemałe szkody. Chociaż jak zawsze znajdzie się jakieś rozwiązanie. W tym wypadku należy pamiętać, że gargulce w Dark Souls są podatne na obrażenia od ognia. Dalej przechodzimy do gargulców z serii Wiedźmin. Z tego co pamiętam, w pierwszej części nie występują one w ogóle, więc pomówimy sobie o tych pozostałych. I tak jak w trzeciej części gry są to zwyczajni przeciwnicy, którzy po prostu są trochę bardziej wytrzymali oraz bardziej denerwujący, tak w grze Wiedźmin dwa Zabójcy Królów, żeby je ostatecznie zniszczyć, trzeba pozbyć się run, które wiążą te istoty z miejscem, w którym przebywają. Innym znanym gargulcem z gier jest Galio z popularnej gry z gatunku MOBA pod tytułem League of Legends. Tam jest to jeden z grywalnych bohaterów, o którym trudno wiele powiedzieć, ponieważ jak jeszcze grałem w LoLa, to praktycznie nikt nie wybierał Galio do gry. Może teraz się zmieniło, ale na chwilę obecną nie jestem w stanie tego stwierdzić. No ale jakby nie patrzeć, jest gargulcem, przynajmniej wygląda jak gargulec, więc chyba można zaliczyć. Poza tym gargulce występują również w serii Heroes of Might and Magic. W trzeciej części razem z obsydianowymi gargulcami są drugopoziomowymi jednostkami fortecy. Jeśli chodzi o wygląd, to zgadza się z definicją mówiącą o tym, że to kamienne stworzenia i tak dalej, i tak dalej. Poza tym można wspomnieć o tym, że obsydianowe gargulce mają ogon, a zwykłe, czyli kamienne już nie. Ale tak ogólnie rzecz biorąc, to gargulce występują w całej serii, od części pierwszej aż po siódmą. Jakby ktoś szukał w literaturze, to na pewno również znajdzie kilka gargulców, w filmach pewnie też. Jak wiadomo, kto szuka, ten znajdzie, ale to już będzie koniec tego odcinka. Jak zawsze mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco, wbijajcie na fanpage oraz drugi gamingowy kanał, na którym znajdziecie serię z gry Gothic, oba linki oczywiście w opisie i udostępnijcie ten film znajomym, aby też się czegoś dowiedzieli. A wy trzymajcie się, do następnego, no i cześć.